Mamy ostatnią szansę, żeby poczuć trochę lata w Holandii i w Belgii, tak więc przyjechaliśmy sobie trochę w naturę. Dzieci w sumie śpią, nie chcę im otwierać drzwi, żeby ich nie obudzić. Zobaczcie, Enzo sobie tutaj śpi, Zoe też tam śpi. Tak więc nie budzimy ich na razie, chcemy, żeby mieli małą drzemkę, ze względu na to, że nie chcemy, żeby później po prostu dużo krzyczeli, bo jak wiemy, niewyspane dziecko to jest złe dziecko. Nie w takim sensie, że to jest złe dziecko, tylko że dziecko jest złe na nas, o, w tym sensie. <laughs> Złe na cały świat, w takim sensie. No i chciałam dzisiaj z Wami pogadać. Wiem, że nie pokazałam Wam, jak wyglądała nasza podróż, ale mimo wszystko chciałabym mieć tą pamiątkę, tak więc postanowiłam, że nagram filmik, gdzie Wam powiem, jaką dokładnie drogą pojechaliśmy, gdzie byliśmy, ile kilometrów zrobiliśmy, ile nam wyszło za paliwo, za całą podróż i też chciałabym uwzględnić jakieś kadry z naszej podróży, tak żeby to po prostu mieć nawet dla siebie i żeby po prostu o tym wszystkim pamiętać. Tak więc postaram się, żeby ten filmik miał ręce i nogi, ale jeżeli nie będzie miał, to mi wybaczcie. Tak więc no, w dzisiejszym filmiku się na tym skupimy. Jeszcze chwilę poczekamy, aż dzieci się obudzą i wtedy pójdziemy sobie na spacerek i Wam wszystko na spokojnie powiem, chociaż powiem Wam, że dzisiaj tak słońce razi, że no ciężko mi się nawet patrzy w kamerę, jak stoję <laughs> prosto do słońca. I jeszcze w ogóle ubrałam czarne, obcisłe spodnie. Gigi też ma czarne, ale krótkie i luźne. I go tak nie parzą, a ja po prostu nie mogę wytrzymać na słońcu. Ja się nie spodziewałam, że jest aż tak ciepło. Jest chyba 20, są 24 stopnie, ale jest po prostu taki upał. Naprawdę aż dziwne, serio. Nie ma w sumie wiatru, pewnie dlatego. Gigi czuje. Czuje jeszcze to lato. Ostatnie promienie słoneczne, teraz przez 6 miesięcy deszcz, deszcz, deszcz. <laughs> Powiem Wam, że pierwszy raz nagrywam z tym mikrofonem, bo musieliśmy kupić nowe, ponieważ receiver, który mieliśmy wcześniej, był z łączem Lightning, a my teraz potrzebowaliśmy USB-C i powiem Wam, że teraz przesłuchałam to, co nagrałam i po prostu audio jest tak dobre, że jestem w szoku. No, tak więc, tak jak już teraz Wam powiedziałam, że mamy nowe mikrofony, to pewnie się domyślacie, że mamy po prostu nowe telefony. Wczoraj odebraliśmy i póki co jesteśmy zadowoleni. Mamy nadzieję, że teraz będzie lepsza jakość po prostu, bo głównie dlatego to zrobiliśmy. Stwierdziliśmy dzisiaj, że jako normalna osoba, która nie nagrywa, żadny z nas by nie zmieniło telefonu, bo ten, który mieliśmy, był naprawdę dobry. I wydaliśmy dużo pieniędzy i stwierdziliśmy, że ten telefon robi dokładnie to samo, tylko tyle, że kamera jest lepsza, więc No normalnie byśmy nie kupili tych telefonów, ale dlatego, że chcemy, żeby jakość dla Was była lepsza, to to zrobiliśmy i mamy nadzieję, że naprawdę będzie widać różnicę i że będzie też ją słychać. Udało nam się w końcu odejść od auta i w końcu namówiliśmy Enzo, żeby wszedł z Gigim tam na górę, bo on sobie wkręcił, że tam jest jakiś robot i po prostu nie mogliśmy go namówić, żeby tam wszedł, ale w końcu się udało, tak więc mogę Wam powiedzieć to, co chciałam, czyli to, jak wyglądała nasza podróż tak naprawdę, bo nie dodałam filmików, więc nie wiecie. I... Oj, ale ślinka poleciała. No i tak będziecie mieli lepsze spojrzenie na to, ile zobaczyliśmy i za jaką kwotę tak naprawdę. Tak jak wiecie, podróż zaczęliśmy z domu i później spaliśmy niedaleko Orleanu pierwszą noc. Tak mi się wydaje, już nie pamiętam do końca, wiecie, to było 2 miesiące temu i tyle miejsc widzieliśmy, że nawet ciężko spamiętać to wszystko. Dlatego fajnie, że Gigi ma wszystko nagrane i zmontowane. No i później po Orleanie, gdzie masz smoka malutka? Po Orleanie spaliśmy niedaleko Bordeaux i później już wjechaliśmy do Hiszpanii. Byliśmy w miejscowości Ataun, niedaleko San Sebastian. I później pojechaliśmy niedaleko Bilbao. Nie pamiętam, jaka to była miejscowość, to była jakaś wioska na plaży tak naprawdę. W sensie może nie na plaży, ale na wybrzeżu. I później pojechaliśmy do Santander. Wydaje mi się, że pewnie pominę jakieś miejsca, ale później poproszę Gigiego, żeby mi pomógł stworzyć taką mapkę, gdzie będziecie mogli sobie zobaczyć wszystkie nasze przystanki. I po Santanderze była A Coruña. Później była Pontevedra, Porto. W Porto ja się zakochałam. Mogłabym tam wracać w kółko, w nieskończoność, serio.
Eu curtia bué de andar no atum.
Ja não tenho talento.
Mano, era quase todos os dias.
Y mamacita, ya tú sabes que te vete. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa. O quédame en la cama, sin pijama, sin pijama. Come on. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa. Quédame en la cama, sin pijama, sin pijama. Baby, hoy no vamos a dormir. Baby, hoy no vamos a dormir. No trae pijama porque no me dio la gana, baby.
Miałam tak dobre doświadczenie tam, że aż mnie ciarki przechodzą, jak o tym myślę. No i później pojechaliśmy w okolice Coimbry. Tam spaliśmy u rodziny holenderskiej, gdzie kupili ziemię, dom i tam na tej ziemi też była ruina. I mieli bardzo dużo drzew oliwnych, było naprawdę fajnie i spaliśmy tam dwie noce. Mieliśmy też dostęp do łazienki, do toalety, mieliśmy prąd, tak więc było super. No i później pojechaliśmy do miejscowości Estremoz, to było na granicy portugalsko-hiszpańskiej i później wjechaliśmy w głąb Hiszpanii do miejscowości Badajoz i Merida. Stamtąd pojechaliśmy, ciężko mi spamiętać to wszystko, gdzieś na plażę w Portugalii, niedaleko chyba Lizbony. Nie pamiętam miejscowości, ale na pewno to uwzględnię na tej mapie, którą chcę dla Was zrobić. I później pojechaliśmy do Lizbony. I Gigi na początku w Portugalii mi mówił, że no nie kupuj sobie tutaj bluzy, bo mi się wydaje, że Lizbona będzie lepsza i może tam będziesz chciała kupić. A ja mówię, że ja teraz mam dobre doświadczenie i ja chcę bluzę z Porto. I powiem Wam, że tak wykrakałam, bo jak dojechaliśmy do Lizbony, nie dojechaliśmy, tylko jak jechaliśmy do Lizbony, użarła mnie osa w stopę, w zasadzie to urządliła. I bolało tak strasznie, że nawet ciężko mi to opisać słowami, do teraz pamiętam ten ból. No i nie miałam aż tak dobrego doświadczenia, było strasznie ciepło, strasznie jasno, nie wzięliśmy okularów przeciwsłonecznych i jakoś tak, nie wiem, nie mieliśmy dobrego dnia, Enzo też miał zły humor, tak więc od dziecka dużo zależało. Po Lizbonie, w sumie teraz nie wiem, czy my przed Lizboną, czy po Lizbonie pojechaliśmy na tą plażę do miejscowości zaczynającej się na S, ale wydaje mi się, że jednak po, a nie przed. <laughs> Zobaczymy na mapie, którą stworzę. I później pojechaliśmy już na południe i powiem Wam, że tak jak nam mówił w Portugalii kierowca Ubera, no to tam była strefa chroniona i strasznie ciężko było znaleźć jakieś miejsce, gdzie można spać, ze względu też na zagrożenie pożarami. I no jak już było jakieś miejsce, to tam było tak dużo ludzi, że nam się nie chciało zatrzymywać nigdzie. Jeszcze wiecie, z autem i z przyczepą, gdzie to jest naprawdę długi pojazd. Ciężko było znaleźć miejsce, tak więc pojechaliśmy do Portimao, tam spędziliśmy sobie jeden dzień i później już chyba ruszyliśmy do Hiszpanii, do Almonte, do Gigiego znajomego z dzieciństwa tak naprawdę, z tej samej wioski. Później pojechaliśmy Sevilla, Cordoba, Granada i później tak naprawdę już ruszyliśmy bardziej na północ, ze względu na to, że tam było za sucho, za gorąco, nie było drzewa, pod którym można się schować, a jak chcemy iść na plażę i jest nam za gorąco, to gdzie mamy się schować? W przyczepie, w której jest też gorąco, gdzie jest parówa? No nie, no nie, tak więc Pojechaliśmy tak gdzieś niedaleko Barcelony, a w zasadzie to jakieś 150 km chyba od Barcelony, nie pamiętam dokładnie. I na następny dzień pojechaliśmy obok Barcelony. W Barcelonie było tragicznie, płakałam dwa razy, że nie daję rady i tak dalej, ale zostawmy to już za sobą. Później chcieliśmy pojechać do Andory, ale w Andorze to tak było strasznie, że tam jeszcze gorzej z parkingiem niż w południowej Portugalii, tak więc przejechaliśmy tak naprawdę Andorę, więc niepotrzebnie narobiliśmy kilometrów, a później już spędziliśmy 4 dni we Francji. Nie pamiętam dokładnie miejscowości, w jakich byliśmy we Francji. Wiem, że na pewno to było Estaing i te miejscowości francuskie to mają takie nazwy, że ja nawet nie wiem, jak je wymówić, tak więc na pewno to zaznaczę na mapie, ale nie pamiętam dokładnie, jakie to było miejscowości, niestety. Chyba było coś takiego jak Villa de Milfontes, ale pewna nie jestem, coś mi takiego świta. No i tam w sumie też spędziliśmy 2 dni, 2 noce w zasadzie. <laughs> Słyszę Enzo, jak krzyczy do Gigiego. No i później już zaczęliśmy wracać do domu. Jeszcze się chcieliśmy zatrzymać w Dinant, gdzie byliśmy na naszej pierwszej nocy, nie, w drugiej nocy w aucie. Ale przyjechaliśmy za późno. Nie było, tak wiecie, w mieście za bardzo parkingu, byśmy musieli tam iść, więc odpuściliśmy, pojechaliśmy trochę bliżej domu i na następny dzień już wróciliśmy do domu. No i cała podróż to było ponad 7000 kilometrów. Nie wiem, ile dokładnie, bym musiała sobie zobaczyć, ile było na początku na liczniku, bo dosłownie jak myliśmy ostatni raz przyczepę przed przyjazdem do domu, gdzie to było jakieś 100, 150 kilometrów od domu, wbiło nam się 160 tysięcy na liczniku, więc no wyszło nam troszkę więcej niż 7000 kilometrów <laughs> po podliczeniu. I za to wszystko, za diesla, mam łyżeczkę, bo Zoe nią rzucę. Co Niunia? Co Niunia? Też chcesz być nagrana? Tak, też chcesz być nagrana. Stópkę mi tu pokazujesz? Co? Ach. <laughs> Ach, ściskasz ją. Aj. Za diesla, za te 7000 kilometrów wyszło nam 1280 euro, coś takiego. Było to dużo mniej niż się spodziewaliśmy, nawet to chyba mówiłam w pierwszym filmiku, że ChatGPT nam podliczył, że to będzie chyba 1400 euro, a wyszło 1200, bo też w Portugalii było turbo tanio i generalnie często tankowaliśmy w miejscach, gdzie było bardzo tanio, bo staraliśmy się nie jeździć autostradami, tylko takimi pobocznymi uliczkami, a jak wiecie, tam jest taniej. Tak więc nie wyszło nam aż tak dużo.
I w sumie bardzo dużo też przez to zobaczyliśmy, że nie jeździliśmy tyle autostradami. Ale powiem Wam tak, to co zobaczyliśmy to jest nasze. Mimo tych złych momentów były też piękne, więc nie odbierajcie tego tak totalnie źle, że ja po prostu przeżywałam tam katorgę. Tak nie było. Dzisiaj zobaczyłam tutaj kampera i mówię, kurde, ale bym jeszcze raz tak pojechała. To jest tak, że te gorsze momenty po prostu zapominamy i nie odgrywają tak dużej roli w naszych wspomnieniach. Powiem Wam, że bo byliśmy u tych Holendrów i byliśmy też później u tego znajomego Gigiego i w obu miejscach były dwie dziewczynki, z którymi się bawił. I wiecie, jak tak wyjeżdżaliśmy i ciągle byliśmy w ruchu, to on też nie rozumiał dlaczego. Zaczynał się z kimś nawiązywać dobry kontakt i my zaraz wyjeżdżaliśmy. Tak więc no było to pewnie też dla niego ciężkie, ale wiem, że z wiekiem oni będą lepiej rozumieć te rzeczy, będą mogli się bawić ze sobą i będą łatwiejsze takie podróże. Aż do pewnego wieku na pewno, bo ja też wiem po sobie, jak kiedyś odbierałam takie wyjazdy rodzinne. No, ale muszę powiedzieć, że generalnie było pięknie, tylko że rzeczywistość bardzo mocno zweryfikowała nasze oczekiwania, bo Gigi oczekiwał, że <laughs> Zojka! <laughs> Zobaczcie ją. Ale dobra łyżeczka. Gigi oczekiwał, że bardziej mu się spodoba Hiszpania. Ja oczekiwałam, że Portugalia. Moje oczekiwania były prawdziwe, a Gigiego nie do końca, bo bardziej mu się podobała Portugalia. On myślał, że mu się spodoba południowa Hiszpania, a mi tak samo. Ale w obu przypadkach stwierdziliśmy, że północna jest dużo piękniejsza, bo jest zielona i jest taka bardziej impressive. Bardziej imponująca po prostu. I no tak. Mieliśmy zupełnie inne oczekiwania w stosunku do tego, co dostaliśmy. Mam nadzieję, że nie słyszycie tego tak mocno, jak Zoe tak gada. No. I po podliczeniu restauracji i tutaj nie wliczamy w ogóle paliwa. Za restaurację, za jedzenie, za jakieś tam pranie, za jakieś zakupy generalnie. Wyszło nam około 3600 euro. No, ale to totalnie w to się nie wlicza paliwa, bo paliwo to jest oddzielnie 1280 euro. Tak więc w ogóle przyczepki nie liczymy, bo przyczepkę kupiliśmy za 2150 euro, a sprzedaliśmy ją za 2300 euro. Oczywiście odnowiliśmy ją, pomalowaliśmy, włożyliśmy trochę pieniędzy w nią, ale mimo wszystko uważam, że wyszliśmy totalnie na zero, jeżeli chodzi o akomodację podczas wakacji. Więc tak naprawdę to mieliśmy za darmo.
Więc uważamy, że mimo wszystko to jest dobry sposób na podróżowanie, tylko tak jak mówiłam już wcześniej, przy mniejszym tempie, nie narzucać sobie takiego tempa, bo to jest najgorsze. Nam przez to tak naprawdę nie wyszło tak, jak chcieliśmy. Co jest, Niunia? Śpiąca już jesteś? Tata, tata. Gdzie jest tata? Gdzie jest tata? To nie tata. Nie. Nie. <laughs> No. I no to jest głównie to, co chciałam powiedzieć, ale jeszcze to, co bym chciała dodać, to to, co zauważyliśmy, że nam się bardzo spodobało w Hiszpanii i w Portugalii i to, co nam się nie podobało i jakie też były nasze oczekiwania. Ale to może zacznę, jak Gigi tutaj przyjdzie, żebyśmy mogli też, żeby on mi mógł poprzypominać jakieś rzeczy, bo my w zasadzie często mamy tak, a w zasadzie to zazwyczaj, że zgadzamy się we wszystkim, jeżeli chodzi właśnie o takie rzeczy, jak coś odbieramy. To naprawdę zazwyczaj jest tak samo u nas i nawet jeżeli mamy takie momenty, że jakby zaczynamy myśleć w inny sposób, to po kilku dniach ktoś mówi, wiesz co, tak od kilku dni sobie myślę i ta druga osoba mówi, no co ty gadasz, ja tak samo. Tak więc mimo, że jakby jak pojawia nam się jakaś myśl, to nie mówimy sobie o tym od razu, tylko jeszcze to wiecie, jakby trawimy, to później jak do siebie o tym rozmawiamy, ze sobą o tym rozmawiamy, to wychodzi na to, że myślimy tak samo <laughs> mimo wszystko i to jest w ogóle super. To jest naprawdę super, ale jest też tak zaskakujące za każdym razem, że ciężko to opisać. No, ale czekamy na niego i wtedy porozmawiamy o tym, co nam się najbardziej podobało i co nam się nie podobało i tak dalej, i tak dalej, i dlaczego już nie chcemy się przeprowadzać do Hiszpanii. Jesteśmy już w aucie i wracamy do domu, bo muszę z tatą pojechać na zakupy, a się zaczęło robić późno. I sobie przedyskutowałam z Gigim, co dokładnie nam się podobało, a co nie. Bo nie chcę Wam tutaj, wiecie, robić przerywników po angielsku, bo później ja też będę musiała dodawać napisy, tak więc główną rzeczą, która nam się nie podoba, to to, że na północy Hiszpanii jest zbyt deszczowo, a na południu jest za gorąco, za sucho. Zrozumieliśmy, że tam, jeśli chodzi o pracę dla ludzi z zagranicy, to jest głównie agrokultura i turystyka. Tak więc to nie są jakby branże, w których byśmy chcieli pracować. I no, odwiedziliśmy tego znajomego Gigiego i zrozumieliśmy, że życie wcale tam nie jest takie łatwe, że my, żyjąc tutaj znacznie krócej, mamy dużo lepszy standard niż oni, którzy mieszkają tam 20 lat. I mimo, że płacą tam dużo mniej za dom, nie za mieszkanie, to mimo wszystko Nie za bardzo nam się tam podobało, też akurat w tej miejscowości, gdzie byliśmy obok nich, to byli Ocupados. Dosłownie byli ich...
Okupas, okupas.
Ocupas, sorry. Dosłownie byli ich sąsiadami, tak więc bardziej nam to dało takie szersze spojrzenie na to, że rzeczywiście ciężko jest tam wynająć coś, ze względu na to, że ludzie się po prostu boją, że później okupicie ich mieszkanie i że nic nie będą mogli z tym zrobić. No i w sumie to była taka główna myśl. Generalnie mam klientkę, która kilka miesięcy przed nami była w Barcelonie i ona mówiła, że miała takie świetne doświadczenie, że pyszne jedzenie, że ludzie tacy mili, uśmiechają się i że po prostu jest tam cudownie. A my tam pojechaliśmy, ja to też miałam w głowie, co ona mi mówiła. I nikt się nie uśmiechał, nikt prawie z nami nie gadał, ludzie byli jacyś tacy naburmuszeni. Ja w ogóle w Hiszpanii to bałam się do kogoś cokolwiek powiedzieć, a w Portugalii było zupełnie inaczej. W Portugalii czułam się, jakbym była w domu, taka wolna <laughs> się czułam, w sensie totalnie się nie bałam do kogoś zagadać, pójść na stację benzynową, gdzie w Hiszpanii się bałam, bo w Hiszpanii też są tacy trochę zarozumiali, jeżeli chodzi o ich język. Jak nie mówisz po hiszpańsku, to oni i tak do ciebie będą mówić po hiszpańsku. Może też ze względu na to, że ten sezon turystyczny i że oni mieli już dość tych turystów. No ale to nie jest moja wina. Jakby, <laughs> nie wiem, takie ich podejście średnio mi się spodobało i wiecie, mieszkając tam cały czas, no wiadomo, że lokalnie byście już byli znani po jakimś czasie, ale no mimo wszystko nie miałam tak dobrego doświadczenia tam. Oczywiście w Hiszpanii było trochę ludzi, gdzie naprawdę poczuliśmy taki prawdziwy hiszpański klimat, którego się spodziewaliśmy. Gdzieś, gdzie byliśmy w ogóle w jakimś miejscu takim, sami lokalsi tam przychodzili na jedzenie i to było takie miejsce jakby taki parking dla tirów, ale to wyglądało jak taka mała wioska, gdzie są jacyś mechanicy, jakieś jedzenie i tak dalej. I no tam był kelner, który od początku był dla nas jakoś tak dziwnie miły i później do nas przyszedł i mówi, że Boże, takie fajne blondaski mamy, w sensie jeśli chodzi o dzieci. Przyszedł ze swoim telefonem i pyta, czy może żonie pokazać i zadzwonił do niej, zaczął jej pokazywać i mówić, Boże, jacy ładni i tak dalej. I pokazał nam też swoje dziecko, cały czas o tym gadał, później przyprowadził swoją mamę i to było takie prawdziwe hiszpańskie doświadczenie, takie, które najbardziej mi zapadło w pamięci tak naprawdę. No, ale poza tym to nie mieliśmy zbyt wielu takich momentów i no bardzo się na tym zawiedliśmy, ludzie się naprawdę nie uśmiechali i Jedzenie też było średnie, serio. W Portugalii, co mnie zdziwiło, to ryż z frytkami. To było mistrzostwo. Ryż i frytki. You remember?
Yeah.
Rice and fries.
Yeah. <laughs> But still better than Spain, eh?
No, przynajmniej się rymuje, nie? Tak, w Hiszpanii jedzenie było mega słabe. Nie wiem, czy tu chodziło właśnie o ten sezon turystyczny, ale naprawdę się na jedzeniu zawiedliśmy. Najlepsze, co jedliśmy w Hiszpanii, to był ramen w Barcelonie, a najlepsze, co jedliśmy w Portugalii, to było jedzenie tak naprawdę w Porto i to nie było nasze jedzenie, bo to, co ja sobie zamówiłam, to było takie bardzo regionalne danie, francesinha. Mi to nie smakowało. Mi smakowało to, co ja zamówiłam dla... Mi smakowało to, co zamówiłam Enzo i to był jakiś ziemniaki z rybą i zapiekane z serem. To było tak pyszne i to było najlepsze, co jadłam, serio. A to było takie proste. Tak więc no, byliśmy bardzo zawiedzieni i mieliśmy duże oczekiwania i pojechaliśmy tam myśląc, że jedziemy wybrać miejscowość, do której się przeprowadzamy, a tu dupa, bo stwierdziliśmy, że Hiszpania nie jest dla nas, ani Portugalia, bo to też z iloma ludźmi rozmawialiśmy i w Portugalii, nie wiem, czy w sumie, czy w Hiszpanii, nie chcę tutaj kłamać, ale w Portugalii rozmawialiśmy z prawie każdym kierowcą Ubera, z którym jeździliśmy. Jeżeli się zastanawiacie, czemu jeździliśmy Uberem, to dlatego, że się zatrzymywaliśmy poza dużymi miastami, bo wiecie, z przyczepą niełatwo w starych miastach i zamawialiśmy sobie tam Ubera. I rozmawialiśmy z tymi kierowcami i oni mówili, że tak ciężko dociągnąć cały miesiąc na jednej nie na jednej wypłacie, ale po prostu z pieniędzy, które dostają i no powiem wam, zniechęcili nas. I w Hiszpanii w sumie też rozmawialiśmy i też niektórzy byli tacy zarozumiali i mówili, że nie, no, że jest okej i tak dalej, ale też widzieliśmy po standardzie na przykład, jaki miał Gigiego znajomy, że oni tam po 20 latach mieli znacznie niższy standard niż my po tych kilku latach tutaj. I to jest takie bardzo otwierające oczy. Ja wiem, że tam się nie przeprowadza dla standardu, tylko dla lepszej jakości życia, ale dla nas jest tam na przykład i za gorąco, i jakoś tak nie poczuliśmy się tam odpowiednio. No i to w zasadzie tyle.
Jakiś czas temu wróciliśmy do domu, tak naprawdę jest 23 i zbieramy się do snu, ale totalnie nie nagrywałam zakupów przez to, że było turbo późno. Skupiłam się na tym, żeby po prostu się skupić na zakupach, bo jak tydzień temu byliśmy z Enzo, to on z tym wózkiem był wszędzie. I to były tak stresujące zakupy, że zrobiłam je totalnie z dupy. Były straszne te zakupy, w sensie może nie straszne, ale takie wyglądały na nieprzemyślane. Tak więc próbowałam się skupić na tych zakupach mimo presji czasu. I w miarę się udało, mimo że wydałam ponad Niecałe 100 euro więcej niż zazwyczaj, czyli ponad 300 euro. Jak ja to podliczyłam, mówię, Boże, za co ja tyle zapłaciłam? Ale w sumie kupiłam trochę takich rzeczy, wiecie, do schowka.
Ma bum bum, sioraj, i sioraj bum bum.
Gdzie było bum bum?
Lego bum bum.
Daleko.
I sioraj.
Wczoraj.
I sioraj.
A, była burza.
I buzia.
Wydaje mi się, że nie było burzy wczoraj. Ty wczoraj zasnąłeś bardzo wcześnie, Enzo. Enzo nam wczoraj zasnął chyba o 19:30 w aucie. I powiem wam, że spał chyba do 8 czy 8:30 nawet, nie wiem, bo on nas nie obudził. On przyszedł się tutaj bawić i ja się nagle obudziłam, patrzę, gdzie jest Enzo? Się tak wystraszyłam, on był taki cichutki, po prostu aniołek. I nas nie obudził, taki grzeczny, nic nie napsocił, serio. Byłam pod wrażeniem. Brawo, Enzo.
Ale nie widział.
Czego?
Ale nie widział. Widział. Ale nie widział. Buzia.
Nie widziałeś burzy. Ja też wczoraj nie widziałam burzy, bo wczoraj burzy nie było. Ale może niedługo będzie burza, wiesz, bo się zapowiada deszczowo.
Będzie buzia. Ma ale mówi taty telefon.
Okej, nie przedłużam tutaj, bo Enzo teraz jest w humorku na gadanie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Dajcie znać koniecznie, co myślicie generalnie o życiu w Hiszpanii, bo jestem ciekawa, czy macie takie same przemyślenia, jak my mamy.
Pada się. Pada się.
Co?
Pada się.
Okej. Mam nadzieję, że miło spędziliście z nami czas i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!